Cześć! Razem z Kają Klimek i Dianą Dąbrowską zapraszamy Was na przegląd kina inicjacyjnego. Opowiemy Wam o młodzieży na progu dojrzałości portretowanych przez polskich filmowców. Ostatni komers Dawida Nickela opowiada o młodych ludziach, którzy właśnie kończą etap niewinności i powoli wkraczają w brutalny świat dorosłych. Chociaż ciężko mówić o niewinności, kiedy problemy, z jakimi stykają się bohaterowie, to niechciana ciąża, poznawanie swojej seksualności czy romans z dużo starszą kobietą. Chociaż film opowiada o tak ciężkich problemach, to twórcy uciekają od typowego dla polskiego kina portretowania tego środowiska. Dlatego nie zobaczymy tutaj smutnych, szarych blokowisk, które możemy kojarzyć z filmów Cześć Tereska czy Galerianki. Reżyser portretuje swój świat w sposób kolorowy, niejako przyglądając mu się przez instagramowy filtr, bo przez różowe okulary bohaterowie patrzą na swój świat, nie będąc do końca świadomymi tego, na jak trudnym momencie swojego życia właśnie się znaleźli. Podchodzą do świata bez roszczeń, przyjmując to, co daje im tu i teraz. Ostatni komers ma w sobie znamiona przeboju dla nastolatków, jak również kina autorskiego. Reżyser nie ocenia swoich bohaterów z boomerskim nadęciem i nie wylicza im błędów, a jedynie z dużą czułością przygląda się trudom ich dojrzewania. Dlatego myślę, że film Ostatni komers już niedługo może stać się filmem kultowym dla młodego pokolenia. A wszystko to przy dźwiękach imprezowego Explosion duetu Calvi i Remi.